Niebo nad Lublinem zapłakało, nie zwykłymi łzami, lecz wołaniem, które przeszyło atmosferę. Migoczące światła niczym statyczne błyskawice, dźwięki jakby z niewidzialnych trąb i chmury tańczące, jakby coś w nich walczyło, by się objawić. Świat patrzył, lecz niewielu rozumiało. A ty? Czy byłbyś gotów słuchać, gdyby samo niebo krzyczało? To, co wielu nazywa anomalią, inni ośmielają się nazwać znakiem. Echo płynące z pisma, ostrzeżenie, które tnie duszę, Bóg wciąż przemawia i mówi teraz. Ale to, co wydarzyło się w Lublinie, to dopiero początek. Co kryje się za tym fenomenem? Czy to tylko widowisko natury? Czy może firmament otwiera się, by ogłosić to, co serca ignorowały? Zostań z nami, bo kolejne obrazy, kolejne relacje i kolejne objawienia mogą być duchowym alarmem, którego tak bardzo unikałeś usłyszeć. Zanim zaczniemy, polub ten film, zasubskrybuj kanał i skomentuj poniżej. Czy wierzysz, że Bóg wysyła nam znak? W mieście Lublin, w sercu Polski, mieszkańcy wyszli na ulicę z oczami skierowanymi ku niebu. Był wczesny wieczór, gdy między chmurami zaczął formować się niezwykły blask. To nie była błyskawica, to nie była zorza polarna, to było inne, pulsujące, żywe światło niemal świadome. Niektórzy nagrywali swoimi telefonami. Chmury formowały kształty podobne do skrzydeł. Światła pojawiały się w pionowych wiązkach, niczym kolumny zstępujące prosto z nieba. A potem przyszedł dźwięk, głęboki, ciągły szum, przeplatany tym, co wielu opisało jako dźwięk trąby. Ludzie zatrzymywali samochody, dzieci płakały. Dorośli klękali na chodnikach, modląc się w desperacji. Czułam, jakby coś miało się wydarzyć, powiedziała zapłakana kobieta. To było, jakby niebo zostało rozdarte przed nami. Media społecznościowe szybko eksplodowały od filmów i relacji. Zjawisko trwało nieco ponad 10 minut, ale jego wpływ trwa do dziś. Lokalni naukowcy próbowali wyjaśnić to jako możliwą kombinację cząstek, refrakcji światła i prądów atmosferycznych, które mogły stworzyć takie widowisko. Ale nic nie tłumaczyło dźwięku, ani tym bardziej dokładnej synchronii między relacjami a snami, które wielu ludzi zaczęło mieć tej samej nocy. Śniło mi się, że z nieba spadał ogień, powiedział młody student. Przed sobą miałem otwartą księgę, a głos mówił: wróćcie, póki jest czas. Kościoły w regionie odnotowały znaczny wzrost odwiedzin. Pastorzy świadczyli o spontanicznych nawróceniach, intensywnych modlitwach i fali niewytłumaczalnego żalu. Niebo nad Lublinem dotknęło ziemi i zostawiło głębokie ślady w duszach tych, którzy byli świadkami. Zjawisko nie pozostało odosobnione.
Kilka dni później w miastach takich jak Zamość, Białystok, a nawet na sąsiedniej Ukrainie odnotowano podobne wydarzenia. Metaliczne dźwięki dobiegające znikąd, intensywne światła pojawiające się o zmierzchu i chmury w formacjach przypominających biblijne symbole, oczy, trąby, miecze. We Lwowie grupa młodych ludzi relacjonowała, że słyszała głos mówiący: przygotujcie się, chwilę przed tym, jak niebo rozświetliło się w nadprzyrodzony sposób. Obrazy zaczęły się mnożyć. Ludzie modlący się na ulicach, niektórzy mdlejący, inni płaczący bez wyjaśnienia. Wzór się powtarzał. Naukowcy zostali ponownie wezwani, ale dane nie zgadzały się. I podczas gdy specjaliści szukali odpowiedzi, tysiące ludzi zaczęło szukać Boga. Region ogarnęła duchowa atmosfera. Europa Wschodnia zdawała się oddychać atmosferą ostrzeżenia, jakby niewidzialne stawało się widoczne na naszych oczach. Łukasz 21:11 brzmi jak grzmot nad tymi scenami. Będą wielkie trzęsienia ziemi, zarazy i głód w różnych miejscach, straszne rzeczy i wielkie znaki z nieba. Jak nie połączyć kropek? Jak nie zauważyć, że niebiosa są używane po raz kolejny jako ambona Najwyższego? To, czego świadkami byli mieszkańcy Lublina i okolicznych miast, niesie profetyczną wagę starożytnego, lecz coraz bardziej naglącego ostrzeżenia. To nie tylko światła czy dźwięki, to wezwanie dla ludzkości do przebudzenia. Joel 2:30 wzmacnia: ukaże cuda na niebie i na ziemi, krew, ogień i słupy dymu. Obrazy, które pojawiły się w mediach, kolumny światła przecinające chmury niczym ogniste włócznie, są zatrważająco podobne do opisów Joela, a najbardziej niepokojące. Wszystko to dzieje się w czasie, gdy cały świat zdaje się być duchowo uśpiony. Jeśli to porusza twojego ducha, podziel się tym teraz z kimś, kto musi to zobaczyć. To więcej niż zbieg okoliczności, to ostrzeżenie. A w Warszawie, stolicy kraju, jeden z kościołów relacjonował niezwykłe wydarzenie kilka dni po fenomenie w Lublinie. Podczas wieczornego nabożeństwa, gdy wyświetlano na ekranie obrazy zjawiska, w świątyni rozległ się dźwięk trąb bez widocznego źródła. Nagranie pokazuje wiernych we łzach, niektórych klęczących, innych wołających: Panie, zmiłuj się. Pastor oświadczył, że nigdy nie widział tak intensywnej manifestacji obecności Boga. Zbieg okoliczności. Czy duch porusza się po ziemi w sposób widoczny i słyszalny, dokładnie tak, jak obiecano w piśmie?
W Gdańsku rybacy relacjonowali światła nad morzem i fale, które wibrowały, jakby coś wynurzało się z wód. W każdej relacji to samo uczucie. Strach, cześć i głębokie przeczucie, że coś większego się zbliża. Mateusz 24:30 mówi: wtedy ukaże się na niebie znak Syna Człowieczego. I wielu uczonych wierzy, że przed powrotem Chrystusa widoczne manifestacje na niebie będą zwiastunami. Nie ma daty, nie ma zegara, ale są znaki i one się gromadzą. Pokolenie, które domaga się dowodów, może otrzymywać więcej niż prosiło i wciąż ignoruje. W Apokalipsie 8:5 czytamy: i anioł wziął kadzielnicę, i były grzmoty, głosy, błyskawice i trzęsienie ziemi. Ten symboliczny język staje się niemal dosłowny w obliczu ostatnich wydarzeń. Dźwięki z nieba, głosy bez źródła, niewytłumaczalne wstrząsy odczuwane przez mieszkańców. Pismo spełnia się na naszych oczach, nie jako odległe metafory, lecz jako duchowe realia wkraczające w świat fizyczny. Psalm 19:1-2 stwierdza: niebiosa głoszą chwałę Boga, firmament ogłasza dzieło Jego rąk. To, co wydarzyło się w Lublinie, może być dokładnie tym niebiańskim kazaniem, przemową bez słów, widocznym ostrzeżeniem. Niebo nie milczy, ono krzyczy, woła, wskazuje na coś o wiele większego niż nasze plany, zobowiązania czy cyfrowe rozproszenia. Każde światło, każdy dźwięk, każda chmura o niezwykłym kształcie może być częścią boskiej orkiestry, która ogłasza: przygotujcie się, czas się wypełnia. Ale pytanie, które nie daje spokoju, brzmi: kto słucha? Biblia nie wzywa nas tylko do obserwowania znaków, lecz do ich rozeznania. Jezus ganił faryzeuszy, ponieważ potrafili przewidywać pogodę, ale nie rozeznawali duchowych znaków. A dziś jesteśmy pokoleniem otoczonym technologią, informacjami, filmami i obrazami, ale często duchowo ślepym. Co jeszcze musi się wydarzyć, by świat zrozumiał, że Bóg daje nam ostatnią szansę na nawrócenie? Znaki nie są rozrywką, są zaproszeniem do ołtarza, są wołaniem niebios, by ludzkość wróciła do swego Stwórcy. I być może, tylko być może, Lublin został wybrany, by odbić wieczną prawdę. Sąd zaczyna się od domu Bożego, ale miłosierdzie wciąż jest wyciągnięte. To, co wydarzyło się w Polsce, nie jest odosobnionym wydarzeniem, jest częścią profetycznej sekwencji.
Widzimy żywe spełnienie tysiącletnich obietnic i ostrzeżeń. Niebiosa są aktywne, niebiosa toczą wojnę, a sceną jest ludzkie serce. Nie ma już czasu na ignorowanie, nie ma już czasu na zabawę wiarą. Jesteśmy w duchowym odliczaniu. Pismo się wypełnia, a trąba już zaczęła brzmieć. Ale to, co nadejdzie, wstrząśnie jeszcze bardziej. Proroctwo to nie religijna poezja, to Boża busola na czasy zamętu. A w tym czasie, gdy strach, chaos i odstępstwo dominują w sercach, niebiańskie znaki nie są zwykłymi ciekawostkami, są duchowymi krzykami. Biblia zawsze była jasna. Przed Dniem Pańskim pojawią się cuda na niebie i na ziemi. To, co widzimy dziś w Lublinie i w wielu innych miejscach, to echa tych ostrzeżeń. Atmosfera wydaje się naładowana. Niebiosa przemawiają. Ale czy ziemia słucha? Czy jest zbyt zatopiona we własnym hałasie? Chmury formują symbole, dźwięki rozbrzmiewają jak trąby ostrzegawcze, ale większość tylko nagrywa, komentuje i żyje dalej, jakby nic się nie działo. To nie jest normalne. To nie jest tylko fizyczne, to duchowe. Przesłanie jest jasne. Czas się kurczy, a nawrócenie jest pilne. Obserwując pismo i obecne wydarzenia, jedna prawda zaczyna się wyraźnie rysować. Nie jesteśmy tylko świadkami fenomenów, jesteśmy wzywani. Każde wydarzenie, każdy dźwięk, każdy obraz nieba współgra z czymś większym. Niebiosa stają się płótnami, na których Bóg rzuca swój głos. I jak za czasów Noego, niewielu wierzy, dopóki nie jest za późno. Znaki w Lublinie i innych miastach są jak niebiańskie strażnice wołające do ludu: obudźcie się. Apel nie jest tylko dla bezbożnych. Jest dla wszystkich, dla Kościoła, dla uśpionych pastorów, dla letnich wierzących, dla tych, którzy żyją, jakby mieli mnóstwo czasu. Czas się kończy, a Bóg w swoim miłosierdziu wciąż wysyła znaki. Ale nadejdzie moment, gdy niebo zamilknie i wtedy będzie sąd. Duchowa obojętność jest być może największym zagrożeniem naszego pokolenia. Nie ateizm, nie skandaliczny grzech. To zimne serce wobec chwały. To widzieć nadprzyrodzony fenomen i pytać, jakiego filtra użyli. To słyszeć dźwięk trąb na niebie i biec szukać naukowych wyjaśnień, zamiast na kolana. Ale jest obietnica dla tych, którzy mają duchowe uszy. Moje oczy będą szukać tych, którzy drżą przed moim słowem. Bóg wciąż szuka złamanych serc, wrażliwych oczu i chętnych duchów. Fenomen w Lublinie nie ma wzbudzać irracjonalnego strachu, lecz budzić pełną czci bojaźń. To wezwanie do nawrócenia, do czuwania, do powrotu do pierwszej miłości.
Bo znaki nie pojawiają się, by robić wrażenie, pojawiają się, by ostrzegać. A gdy niebo przemawia, mądry słucha. A to, co wydarzyło się później, wszystko zmienia. Po fenomenie w Lublinie zaczęły napływać liczne relacje z rosnącą intensywnością. Ludzie opisywali wizje, sny i objawienia. W niektórych przypadkach choroby były uzdrawiane w chwili, gdy zjawisko miało miejsce. W innych dochodziło do duchowych uwolnień, świadectwa o życiach przemienionych w jednej chwili. Pewna niewidoma od urodzenia kobieta, według lokalnych doniesień, zaczęła widzieć po modlitwie, gdy słyszała dźwięki na niebie. Prawda czy nie, faktem jest, że coś zostało aktywowane. Duchowe dotknęło fizycznego, niewidzialne się objawiło, a konsekwencje dopiero zaczynają być odczuwalne. Jeśli to był tylko wstęp, co nadejdzie później? A to, co nadchodzi, jest jeszcze bardziej niepokojące. Według ekspertów od biblijnych proroctw wszystko to może być tylko pierwszą trąbą. W Apokalipsie trąby zwiastują sąd, ale także miłosierdzie, ostatnie zaproszenie. To, co widzieliśmy w Lublinie, może być początkiem tej profetycznej serii. Niewytłumaczalne dźwięki, światła na niebie, duchowe przebudzenie, ale także znaki nadchodzącego sądu. Trzęsienia ziemi, głód, wojny i pogłoski o wojnach, wszystko narasta. Niebo przygotowuje scenę. Kurtyna zaraz się otworzy na największe wydarzenie w historii ludzkości – powrót króla. A pytanie brzmi, czy jesteśmy gotowi? Czy wciąż wierzymy, że to wszystko to zbieg okoliczności? Biblia uczy nas, że przed powrotem Chrystusa będzie wielkie zwiedzenie, zbiorowe uśpienie i prześladowanie tych, którzy pozostają wierni. Już to widzimy. Wiara stała się powodem kpin, znaki są wyśmiewane, ale ci, którzy znają swego Boga, pozostaną niezłomni. Bo nie czas się cofać, czas czuwać, głosić, wołać, ostrzegać. Tak jak Jan Chrzciciel na pustyni, Kościół musi podnieść swój głos. Przygotujcie drogę Panu. Fenomen w Lublinie to tchnienie Boga na popioły pokolenia, które zapomniało o ogniu. Ale teraz duch rozpala na nowo, a ci, którzy mają uszy, usłyszą. Wielka prawda jest taka, że nie możemy już żyć, jakbyśmy mieli cały czas świata. Znaki się mnożą, niebiosa wołają, duch działa i wróg również. Duchowa bitwa się nasila, ale oczy wiary widzą dalej. Kto patrzy na Lublin z duchowym rozeznaniem, widzi więcej niż światła, widzi niebiańską trąbę. Ostatnie wezwanie.
Miłosierdzie jest w niebiosach, ale sąd się zbliża. Jeszcze jest czas, jeszcze jest łaska, jeszcze jest przebaczenie. Ale trzeba działać teraz. Szukać Pana, póki można Go znaleźć, wołać, póki jest blisko, bo profetyczny zegar nie zatrzymuje się. A każda sekunda to szansa na zbawienie lub zgubę. Do ciebie, który oglądasz ten film, wiedz, to co wydarzyło się w Lublinie, to więcej niż zjawisko pogodowe. To boskie wezwanie. Niebiosa mówią nam, wróćcie do Boga, oczyśćcie swoje ręce, oczyśćcie swoje serca, bo Król powraca i przyjdzie nie jako baranek, lecz jako lew, nie jako sługa, lecz jako sędzia. Niebiosa są w ruchu, a Duch Święty wylewa się na wszelkie ciało. Nie zatwardzaj serca, nie ignoruj wołania, nie traktuj jako normalnego tego, co niebo krzyczy jako pilne. Powstań, módl się, pość, wróć do słowa i przygotuj się. Czas się wypełnia. Jeśli to przesłanie do ciebie przemówiło, nie zatrzymuj go dla siebie. Polub film, skomentuj swoją opinię i podziel się z kimś, kto potrzebuje przebudzenia. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, zrób to teraz. Coś wielkiego się dzieje. Jeśli poczułeś coś, oglądając ten film, to duch cię wzywa. Skomentuj, usłyszałem znak. Podziel się z 7 osobami i przygotuj się, czas się wypełnia.